Witam serdecznie. Znajdujemy się w dzielnicy Raków. Tuż za mną jest blok, w którym zlokalizowane jest najnowsze mieszkanie w naszej ofercie. Dwa pokoje na piątym piętrze o powierzchni pięćdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych metra kwadratowego. Yy, oprócz ciekawego widoku na panoramę Częstochowy jest również bardzo duży balkon. Zapraszam na prezentację. Jesteśmy już na górze bloku, na piątym piętrze, gdzie znajduje się mieszkanie. Można się tutaj dostać dwiema niezależnymi windami, w tym jedna jest po modernizacji, ale zobaczmy same mieszkanie. Zapraszam do sypialni. Jak widać, jest ona całkiem obszerna. Można zmieścić tutaj dużo mebli. Jest dużo miejsca. I z całkiem ładnym widokiem na panoramę Częstochowy. Zobaczmy sobie teraz kuchnię. Ona jest w kształcie podłużnym, natomiast jest bardzo widna, jest dosyć duże okno i mamy sporo mebli, szafek, w których zmieści nam się naprawdę dużo rzeczy. Zapraszam teraz do łazienki połączonej z ubikacją. W tym przypadku jest akurat wanna. Mamy oczywiście piecyk gazowy i dodatkowo szafkę z umywalką. I na koniec zapraszam Was do salonu. To już ostatni pokój. Jak tu widzimy, jest bardzo dużo przestrzeni. Salon jest dwustronny. Z jednej strony mamy okna na stronę północną, z drugiej strony mamy wyjście na balkon na stronę zachodnią, a oprócz tego jest bardzo ciekawa, interesująca opcja. Znajduje się tu również wnęka, w której mamy dodatkową powierzchnię, którą można zaadoptować na drugą sypialnię. I na sam koniec zapraszam na balkon, z którego rozpościera się dosyć interesująca panorama Częstochowy. Już jesteśmy po prezentacji tego interesującego mieszkania. Myślę, że Wam również się podobało tak jak mnie. I teraz podsumowując, mieszkanie ma dwa pokoje, dodatkowo jest duży balkon, zamykany korytarz o powierzchni pięćdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych metra kwadratowego. Cena będzie na pewno interesująca. Wkrótce znajdziecie tą ofertę na naszej stronie. Zapraszam do zapoznania się, a ja nazywam się Adam Patryjak-Wójcik i telefon kontaktowy bezpośrednio do mnie to pięćset siedem czterysta siedem czterysta dziewięćdziesiąt siedem. Zapraszam.